Chińczyki, Chińczyki, Chińczyki. Konki. sto tysięcy polskich złotych. Są pewne granice. Dwójka, tragedia. Najgorzej jest z jedynką. Wychodzę stąd. Tak trochę biednie z tymi samochodami. Co wspólnego ma kebab z motoryzacją? Witam! Przyjechałem dzisiaj do Poznania na Poznań Motor Show, ale okazało się, że nie można wejść, bo jest alarm bombowy. Bramki otwierają o dziesiątej, nawet wystawców w ogóle nie wpuszczają. Stoi tu sznur samochodów wystawców chcących wjechać na halę, ale niestety jest blokada. Rano jak tu na miejscu byliśmy, to trzy zastępy straży pożarnej wjechały na sygnale, jakaś policja przed chwilą przejeżdżała. No także ciekawie, dowiedziałem się, że o jedenastej mają teoretycznie otworzyć bramki dla zwiedzających, a czy tak będzie w rzeczywistości, no to się okaże.
One eternity later.
Jest sukces. Po czterech godzinach oczekiwania oficjalnie jesteśmy na targach. Tych panów dwóch kojarzę. Gdzieś ich spotkałem kiedyś. Chińskie samochody widać oblegane dosyć mocno. Z tego co widziałem, to będą mnie interesowały chyba trzy albo cztery hale. Hale właśnie z salonami samochodowymi, na której jestem obecnie. Hale z samochodami luksusowymi, jakimiś tam premium. A no i w sumie te hale samochodowe z salonami to są dwie. I jeszcze chyba była jakaś, ale już nie pamiętam, jak zobaczę rozpiskę, to dam znać. Best Tune, czyli best i stuningowane. Trochę z boku jak Audi Concept Grand Sphere. Jest tutaj coś, co zawsze przykuje mój wzrok. Ioniq pięć N. Tu jest układ napędowy w ogóle z Ionika. Ewidentnie ledwo co wszedłem, a tutaj tych Chińczyków jest całkiem sporo. Są dosyć oblegane przez ludzi. Ciekawe, czy te ceny tutaj zachęcają w zakupach. Całe stoisko tych jaców. Tutaj ten ma trochę ładniejsze, ma trochę logo od tych roboczych. Ale kształty ma całkiem ciekawe. Nie wiem, jakoś nie mam przekonania do tych Chińczyków. Siedziałem w Omodzie i faktycznie w tej Omodzie było całkiem przyjemnie. Ta jakość tych materiałów była spoko. No, wszedłem do kolejnej hali i tutaj robi się milej, przyjemniej. Na dzień dobry stoisko z Mercedesami. Po drugiej stronie Mazdy. Robi się przyjemniej. Sam stanowiska wszystkie oddzielone czerwoną taśmą, żeby się nikt nie wbijał, dzięki czemu jest przestrzeń dookoła samochodów. Nie tak jak tam przy tamtych Chińczykach. Uuu, S L Maybach. O, w ogóle ciekawe, żeby wejść na stoisko Mercedesa, trzeba się zarejestrować. Czyli żeby móc wsiąść do takiego pięknego Mercedesa, musisz zostawić swoje dane, żeby Mercedes potem mógł się z tobą kontaktować i wysyłać ci reklamy. Hongqi. Hongqi H dziewięć. Nowy wymiar luksusu, czy faktycznie? Linia dachu tak opadająca dosyć delikatnie. Pozwala pewnie zachować dużo miejsca na głowę. Tutaj jest jakaś dopchana wersja, która w ogóle jest za szklanym ogrodzeniem. Stoi sobie takie Hongqi. No w środku wygląda jakby luksusowo. Malowanie dwukolorowe, tak jak w luksusowych wersjach Maybacha. No musi być jakaś turbo premium wersja. Ale Chińczyki to nie jest chyba samochód, który przyszedłem tutaj oglądać i recenzować i tak pomimo tego, że tak się koło nich kręcę, tak mnie trochę kusi, chyba nie wyznaję chińskich samochodów. Inny Chińczyk. Ford King. I kolejne stoisko oblegane przez... Póki co to Chińczyki, Chińczyki, Chińczyki. Idę dalej, sprawdźmy co jest tutaj. A propos Chińczyków, to nie wiem, kto pokarał B M K nową generacją B M ek, bo jest tragedia. No poza M pięć, bo M pięć jednak jest, jest ładna, ale dwójka, tragedia. Najgorzej jest z jedynką. Wygląda jak Kia Ceed po prostu. Z tyłu masakra. Dzień dobry. Czy można wejść? Dobra, oczywiście musiałem podać swoje namiary, żeby móc wejść na to stanowisko premium marki, ale po to, żeby obejrzeć tą tragiczną B M W.
Thank you for that.
Kto was B M W skarał? Czy ten projektant, który aktualnie zajmuje się, e, B M kami, czy już odszedł z B M ki? Bo słyszałem, że zmienił się jakiś projektant i mam nadzieję, że ten nowy, który przyjdzie, faktycznie tymi B M kami się zaopiekuje tak, żeby z powrotem wróciły do, no, do świetności. No, poza M pięć to nie wiem, no jeszcze trójka jest, y, ładna, ale ciekawe jak wyjdzie nowa trójka.
Chociaż Vision Concept yy, B M K, M K mi się podobał. Było to odważne, chociaż teraz z biegiem czasu nie wiem, czy się nie wycofam z tego, że mi się podoba. Bo jak widzę teraz te nowe modele, poliftowe, nowe, dramat. Sprawdźmy w środku. Wbiłem się w kolejce do tego, żeby wsiąść do tej B M ki. Zobaczymy wnętrze. No ale trzysta koła za wersję sto trzydzieści pięć M, która wygląda jak Kia. Ciężko. Kiepsko to wygląda. Kiepsko.
One eternity later.
W środku ten samochód wygląda przyzwoicie. Ja generalnie lubię to wnętrze B M K. Tu jest fajny gadżet. Co, nie ma z tyłu miejsca? Po moim ustawieniu fotela nie za bardzo można z tyłu wsiąść. Nawet nogę wcisnę. Nie ma szans. Co, dwuosobowy samochód, więcej się nie zrobi, no. Poza tym co? No wygląda to w środku fajnie. Gdy... O, szklany dach. Da się otworzyć? Gdyby z zewnątrz ten samochód wyglądał fajnie, no to by stanowił fajną całość, ale w tym momencie nie jestem jakoś szczególnie przekonany tym samochodem. Dobra, nie ma co dłużej oglądać tego kapcia. Wychodzę stąd. Ale tak podsumowując same te B M ki, to no nie wiem, nie jestem jakoś zachwycony tym designem. Mam nadzieję, że te kolejne generacje będą lepsze, chociaż widząc ten Vision Concept, no nie do... Kurwa. Prawie mi kamera wypadła. Widząc ten Vision Concept, no nie za bardzo jestem przekonany co do tego, że te kolejne nowe B M ki będą fajne. Ale w ogóle się spiąłem. Kolejna hala. O, widzę znaczek, który bardzo mnie interesuje, a mianowicie to jest yy, punkt, miejsce, które mnie przyciągnie. Idę sprawdzić. O, proszę bardzo. Jaka piękna ekspozycja. Robią wrażenie te modele. Swoją drogą one są całkiem spore. Większe od mojej głowy. Tutaj stoi coś ciekawego. Już myślałem, że tylko skończy się na stanowisku Lego i tam kilku modelach, które są na ścianie, ale nic bardziej mylnego. Piękny bolid, jeden do jednego, McLarena, w całości wykonany z Lego. Mogę podejść z bliska?
Tak.
Jaka miła pani. Puściła mnie tutaj do środka, żebym mógł nagrać z bliska ten bolid. Nie wolno się dotykać ani opierać, nie tak jak w Lublinie. Już jest dostęp. Jest dostęp. Nawet opony w pełni zrobione z Lego. Normalnie pałka jest zrobiona.
No ale wygląda kozacko. Swoją drogą ciekawe, czy takim bolidem można jeździć. Dziękuję pani bardzo. Tyle samochodów nie zrobiło na mnie takiego wrażenia jak ten bolid Formuły jeden, aż musiałem bluzę zdjąć. Po prostu tak się zgrzałem, e, mogąc podejść do tego pięknego bolidu. Wyszedłem na zewnątrz i spotyka mnie całkiem miły widok. Coś, co lubię. Porobione furki, projekty, jakieś dwa hot rody. Tylko co? Schowane tak trochę biednie z tymi samochodami, bo ile ich jest? Jest dwadzieścia samochodów. Na szczęście jest bardzo piękne Evo. Scena tuningowa w Polsce naprawdę jest bardzo mocno rozwinięta, a samochody tuningowane i projekty są po prostu, że tak powiem brzydko, wpierdzielone gdzieś w kąt i tak naprawdę mało kto je zobaczy. Nieładnie, nie podoba mi się to.
It is what it is. It is what it is.
Dotarłem w ogóle na plac. Jest tu dosyć głośno, bo akurat zaczęli driftować, zaraz tam dojdę. O, znowu jakieś dwa ładne projekty. O kurde. W takim miejscu to ja rozumiem. Swoją drogą to wyglądają jak takie dwie bestie, które są zamknięte w klatce i tylko czekają, żeby je wypuścić, żeby móc je zacząć upalać. Piękny zapach gumy. Mm. No i co? I to tyle? Zrobili dwie ósemki, ale ziomek z Gruz Class jest. Mordo, pozdro.
Ale stricte jak driftujemy, no jako gruz klas.
Ale w taką pogodę to fajnie w kabriolecie sobie podriftować.
Ktoś wsiada i nie zdaje sobie sprawy, że te opony jednak trochę pylą, wszystko jest poderwane, szybka niby zamknięta, ale ten powiew wiatru w kabriolecie jest naprawdę dobre wrażenie przejażdżki.
No. Fajnie taka treningówka. Ósemeczkę sobie latają chłopaki, ale widać, że ma już to obcykane, bo dymu jest sporo. Sporo jest. Jest show. Show dziesięć na dziesięć daje. Wchodzę do kolejnej hali. Chyba odpalili przed chwilą jakiegoś supercara. Tak. V dwanaście Ferrari.
Proszę, proszę pana.
Proszę! Dziękuję bardzo!
Fajnie, fajnie to wygląda, ale nic nie mogę powiedzieć. O, a tu swoją stoisko. Stąd dobiegały te piękne dźwięki. Luxury Tuning plus Wrapping. Grand Sport, tak się nazywają panowie i panie. Yy, czyli co? Czyli ta Ferrarka jest yy, przerobiona. Widać, że oklejona jest w takim matowym, pomarańczowym metaliku. Ferrara też. O, z, z różowym środkiem Ferrara. I Aventador Mansory. Czyli co, oni też robią przeróbki Mansory? A to swoją drogą całkiem ciekawa przeróbka. Czy to jest przeróbka, czy to oryginale? Ta Ferrarka tak wychodziła z takim frontem. Bo wygląda całkiem nieźle. Dopchana taka jest. Dajcie znać w komentarzu w ogóle, co to jest za Ferrari, bo ja nie mam pojęcia. Na felgach napisane jest Novitec, czyli co? To jest z pakietem Noviteca? Czyli co? Czyli Grand Sport zajmuje się przeróbkami samochodów i aplikacją pakietów od tunerów.
That's really impressive. Whoa. Whoa, just, whoa. Bravo. Wow.
I to są auta, które budzą emocje, nie tam jakieś Chińczyki czy jakieś kapcie po prostu zwykłe. Superkary, zmodyfikowane, ale nie tylko. Dobre koło, gleba, tak jak na Altrace'ie i nic więcej nie potrzeba. <laughs> Swoją drogą bardzo ładna specka, musiałem odejść trochę dalej tego McLarena, bo jeszcze nie widziałem go w zielonym kolorze, takim seledynowym. Chociaż tutaj zaraz obok, naprzeciwko tego stoiska stoi stanowisko McLarena jest i też jest McLaren w takim e, selenowym kolorze, ale to z tego co się orientuję Artura. McLaren Artura. Artur, oddaj. Haha. Że choć trochę będzie mnie słychać, bo muzyka gra dosyć mocno, a zaraz obok tej imprezy jest stoisko doktor Classic, na którym stoją odrestaurowane Mercedes sto dziewięćdziesiąt S L, Ferrari dwieście pięćdziesiąt G T E. Co najlepsze, to zaraz obok stoi nieodrestaurowane Ferrari. Nie no, zobaczyć samochód w takim stanie z tych lat, nie wiem ile te samochody mają, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat, w dzisiejszych czasach to jest naprawdę coś pięknego. Miałem też okazję w ogóle nagrywać, zobaczyć cały proces odnawiania takiego samochodu. Gdzieś tam od blacharza, od wycinania dziur, takich, y, przez spawy-, spawywania jakichś elementów karoserii. I widząc projekt finalny, no to po prostu robi naprawdę ogromne wrażenie. Ilość śrubek, elementów, które trzeba przygotować, złożyć i tak naprawdę pamiętać, e, do takiego samochodu jest no niewyobrażalna. Cieszy mnie to, jak widzę, że polskie firmy zajmują się właśnie takimi projektami odnawiania samochodów, a nie sprzedawaniem Chińczyków. Po prostu. Pięknie.
I thank you and God bless you all.
Jakbyś się na przykład zastanawiał, co wspólnego ma kebab z motoryzacją, to odpowiedź jest prosta. Kebs. Bo kebs łączy pasjonatów motoryzacji z kebabami. No, stoi tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć samochodów Kebsa. Okazuje się, że Kebs w ogóle sponsoruje driftera. Sam nie wiedziałem, że kebab i motoryzacja gdzieś się łączy, a jak widać, łączy się i to całkiem nieźle. Zauważam pewną zależność przy tych samochodach. Budda w Nozie. Każda puszka, każdy smak Noza miał swojego reprezentanta w postaci samochodu. I tutaj wydaje mi się, że jest podobnie, że każdy produkt Kebsa ma swojego reprezentanta w samochodzie. Chociaż są dwa pomarańczowe, żółto-pomarańczowe, jakoby standard Kepsik, jest jakiś niebieski, e, nie wiem, Fit Kepsik, e, czerwony w postaci Ferrari i G T trójki R S A, chociaż tak ciekawe. Ale nie jadłem kepsu. Dobra, wyszedłem już z tej hali targowej, z tych targów. Uuu, ale M dwa ładnie jedzie. Jak zobaczyłem superkary, jak zobaczyłem odrestaurowane samochody od zera, wymuskane albo oklejone superkary porobione, iskierka się pojawiła. Także w skrócie, projekty, old, klasyczne samochody, a nie jakieś chińskie kapcie, które tu przyjechały. No ale jest ich sporo, bo dobrze płacą, a jak dobrze płacą, to się wystawiają. Tyle. Piąteczka, mordeczko. Na razie.
Yeah, you keep it about your problems like a beat want me to solve them. Keep it about your problems like a bitch. Yeah, you keep it about your problems like a beat want me to solve them. Keep it about your problems like a bitch. It gon' get you.